W poznaniu kropka p l. Poznań w minutę.
W długi weekend od dwunastego do piętnastego sierpnia przez kolejny etap remontu wyłączone będzie napięcie w sieci trakcyjnej na skrzyżowaniu ulicy Święty Marcin i Gwarnej oraz przy Okrąglaku. To spowoduje, że zmienią się trasy linii tramwajowych numer siedem, osiem, szesnaście, siedemnaście, dwadzieścia, dziewięćdziesiąt dziewięć, H oraz linii nocnych dwieście jeden i dwieście trzydzieści jeden. Ze względu na termin wyborów parlamentarnych, które odbędą się piętnastego października, został przełożony start tegorocznego poznańskiego maratonu. Zawodnicy maratoński dystans po ulicach Poznania pobiegną tydzień później. Radni osiedlowi ze Starego Miasta chcą wyróżnić lokalnych społeczników, przedsiębiorców i restauratorów. Po raz kolejny organizują akcję Dobry Sąsiad. To z jednej strony lokalna sieć współpracy, a z drugiej mapa dobrosąsiedzkich wartych polecenia miejsc, restauracji, sklepów, warsztatów czy stowarzyszeń.